Halo miśki, kilos53 z tej strony, moi kochani, a to jest kolejny odcinek, zagrajmy w Fenimore Fillmore The Westerner. Dobra, moi kochani, my mamy chyba teraz nowe dwa questy, mianowicie musimy kurteczkę wyprać, bo mamy ją brudną i koło załatwić, a koło jest na farmie Alwina. Dobra, spoko, to ruszamy, proszę państwa, moi drodzy. Ja tu powinienem mieć marchew gdzieś, o, dużo marchwi to nam starczy. Doktor śpi, ale to tak jak w ostatnim odcinku zresztą tytułowo, stary doktor mocno śpi. No mi się te nazwy, tytuły udawają. Przepraszam was, moi kochani, że z takim opóźnieniem, ale musicie brać poprawkę jednak na te godziny. Ja muszę się wam przyznać, że myślę teraz nad zmianą tego systemu i podzieleniem tych pewnych... Najpierw na farmę Bannistera, żeby tę kurtkę uprać. I żeby <laughs> to Jezus, jaki to dźwięk ja wydałem. Żeby podzielić te całe moje zagrajmy na projekty let's play, czyli takie, które muszę przejść od dechy do dechy i coś w stylu piaskownicy u Gimpera, czyli u nas Don't Starve, Simsy i coś ten deseń. I myślałem nad tym, żeby te projekty, które są od dechy do dechy, jakoś tam, wiecie, punktualnie, planowo, jednak mimo wszystko, mimo tego, ile jest wyświetleń, ile łapek, bez, no, o to mi chodziło. Ale jeżeli chodzi o te projekty piaskownicy, to ustaliłbym jakąś ilość łapek i musielibyśmy dobić do tego, żeby pojawił się następny odcinek też na, jak, nie rycz, jakimś tam konkretnym dniu.
To tutaj zupełnie nie pasuje.
Tak mi się wydaje. Połóż no tu kurtkę i mydło mu tam trzeba chyba położyć, znaczy mu, Stelli naszej kochanej.
Nie.
Co nie, co nie? Tu położę w takim razie. Tak. Mydło jest i teraz musimy iść do Stelli. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Znaczy, no Stellę toście już widzieli, no ze Stellą to my się znamy, to panowie i panie. Cześć Stella! Powieś no kapelusz, czy mogę?
Proszę, powieś swój kapelusz.
O, przepraszam panno Stello, już wieszam.
Tak, proszę pani.
Słuchaj kochana, bo mnie jest potrzebna twoja pomoc, twoja kobieca rączka, ale do prania spokojnie.
Przepraszam, pani Bannister.
Stella, mów mi Stella, proszę.
Mów mi Stella, proszę. Dobrze Stello, słuchaj, mogłabyś mi uprać kurtkę?
Mogłabyś mi uprać kurtkę?
Oczywiście.
Oho.
Zostaw ją w koszu na ubrania na zewnątrz. I załatw trochę mydła.
Załatwiłem.
Powiedz mi, kiedy już będziesz je miał.
Jest gotowe. Możesz mi ją ten...
No kurtka i mydło są w pralni.
Dobrze, upiorę ją.
Świetnie.
Oho, jakaś ty miła.
Kiedy będzie wyprana, to po nią przyjdę.
O, uwielbiam. Ona tak śmiesznie chodzi, moi kochani. No nic, my w każdym razie musimy tak. No kurtka będzie mokra, prawda? My mamy te przecięte bele i myślę, że nam dwie chyba wystarczą. A pamiętacie, że na farmie tutaj, na Bannistera, naszego kochanego Joe, przyjaciela, którego będziemy bronić, i jego farmy, i w ogóle wszystkie farmy, jest taki oto pień drzewa. No i jak to na prawdziwego tego drwala przystało, mamy topór, mamy drewno, chociaż ja nie wiem, czy mamy topór. Ja mam nadzieję, że mamy. Bo jak nie mamy, to będzie nie fajnie. God damn it, moi kochani. No to co, istnieje jeszcze szansa, że ja ją znajdę ten topór gdzieś tutaj? Jak myślicie? Bo jak nie, to będzie mi przykro.
No tu jest topór ewidentnie, dlaczego ja go nie mogę zabrać? Halo? Topory, panowie, dziewczyny i panie, no. Halo? Poczekajcie, a wiecie co, ja poszukam jeszcze tego, bo jak nie, to będziemy się musieli wrócić do miasta. <laughs> A to miało być tak szybko, fajnie, sprawnie. No dałbym sobie głowę uciąć, że ten topór można było gdzieś znaleźć. Chociaż nie, dobra, ja wiem, gdzie go można było znaleźć, okej. Trudno. Dobrze, moi kochani, Stella se tę kurtkę upierze tymczasem, a my idziemy, moi kochani, z powrotem, jedziemy właściwie, a nie idziemy. Może na tego, do tego, nie, dobra, o Boże, kurczę, tyle nas rzeczy czeka, ja zapomniałem. I tak do tego miasta musimy jechać, bo. Powiem wam tak, żeby koło wydostać, trzeba jakoś okiełznać tą świnię. Będzie to dość niehumanitarny sposób, ale zobaczycie. Mówiąc świnie, nie mam na myśli żadnej żywej istoty, znaczy <laughs> żadnego żywego, rozumnego człowieka, tylko no, zwierzę, które tam jest, to jest ten pupilek Almy, prawda? Na farmie Alwina, ale mi się już mylą te nazwy. I żeby ją okiełznać, moi kochani, będziemy potrzebować świeżych pstrągów. Nie, w którymś odcinku, jeżeli pamiętacie, pytaliśmy Almy, co je ta świnia i ona mówiła, że tylko świeże pstrągi. Także z Shortim to się później pogadam, ja cię pamiętam, chłopaku, ty mnie ścigasz przez całe miasto, ale spokojniutko. I musimy tam, moi kochani, iść właśnie do drezyny. Mówiłem wam zresztą w poprzednich odcinkach, że możemy za pomocą niej dostać się albo na strzelnicę, albo nad właśnie tę rzekę. Tam jest też most, który będziemy musieli swego czasu coś z nim zrobić. Oczywiście będziemy musieli, żeby te posiłki z Abilene, tak? Abilene chyba nie przyjechały do Stareka, także na drezynę i w drogę. I tam też chyba w ogóle znajdziemy ten topór. No, bardzo ładny byk. Czekajcie, jeszcze wiem, co zrobimy przy okazji. Tylko muszę teraz tak, bo ja już to wszystko pamiętam, moi kochani. O Jezus, jak ja to pamiętam, to jest tyle wątków zagmatwanych. Oj, strasznie. Patrzcie, tu jest byk, nie? A tutaj, moi kochani, Tom. Dobra, Tom to był ojciec tego malucha, który się
Tu przyjaciel.
Co słychać?
przyjaźnił z Billym. Słuchaj, przyszedłem cię tutaj wydostać stąd.
Co robisz w środku?
To oczywiste, że jestem tu zamknięty, co?
No też mi się tak wydawało.
Dobra, słuchaj, dlaczego cię zamknęli?
A dlaczego cię zamknięto?
Oskarżają mnie o kradzież bydła, ale tak naprawdę wrobili mnie.
A ukradłeś?
Starek zastawił na mnie pułapkę.
Jaką pułapkę?
Widzę, że ty też masz problemy ze Starekiem.
Problemy? Skądże? Po prostu wsadzili mnie do mamra, a potem spalili moją farmę, a teraz chcą mnie powiesić.
Okej, rozumiem. A ty nie jesteś kryminalistą? A nie, w sumie to nie będę z tobą gadał.
Chyba ktoś idzie.
Idę.
Nie pozwól, by ktoś widział, że rozmawiamy.
Nikt nie będzie.
Odejdź stąd pogwizdując, jakbyś po prostu tędy przechodził.
Okej, dobra, tak. W porządku. Tak, moi kochani, my musimy wejść do tego szeryfa, bo jednak mówiłem tam parę odcinków temu, ja tak cały czas nawiązuję do tych poprzednich odcinków, mam nadzieję, że pamiętacie oczywiście, bo tak wiernie oglądacie każdy, że do szeryfa nie ma po co, bo tam ino gadanie i gadanie, ale trzeba z nim pogadać, żeby odblokować taką opcję.
Heh, co za sposób.
No co za sposób, wchodź i nie gadaj.
Co on jakiś chory ten Fenimore? Coś na głowę. Słuchaj, O, dzień dobry, szeryfie.
Czego chcesz, nieznajomy?
Nazywam się Fillmore.
Ale burger, ale bym zjadł.
Fenimore Fillmore.
Szeryf Slocum. W czym mogę pomóc?
Slocum. Słuchaj, wypuść więźnia.
A mogę porozmawiać z więźniem?
Obawiam się, że jest w nie najlepszej sytuacji.
Proszę dać mi z nim porozmawiać.
Jest oskarżony o kradzież bydła pana Stareka.
Co mu za to grozi? Jestem jego adwokatem.
A ten Starek, on jest właścicielem całego miasta?
Niezupełnie. Miasto zostało założone przez jego starszego brata, Roderika Stareka, którego zamordowano.
A no tak, Starek City. Czy jakoś tak to się nazywało.
A czy pan Starek odziedziczył coś po swoim zamordowanym bracie?
No, tak jakby wszystko.
Niezupełnie. Spadkobierczynią Roderika jest jego córka Rhiannon. Rzecz w tym, że była bardzo młoda, kiedy go zabito. Dlatego John Starek przejął jego rancho.
A to on się John nazywa.
Ale ona je odziedziczy, kiedy osiągnie właściwy wiek. Wiesz, 25 lat.
A, no tak, Dziki Zachód. Dobra, słuchaj.
A właściwie, no to jak zginął Roderick Starek?
Prawie 20 lat temu ktoś strzelił mu w plecy. Nigdy się nie dowiedzieliśmy kto.
Jak to?
A pan się zajmował sprawą morderstwa Roderika?
Niezupełnie. Sprawę prowadził nasz poprzedni szeryf. Byłem wtedy jego asystentem. Wiele się od niego nauczyłem.
A czego dowiedział się pan od poprzedniego szeryfa?
Jak zbierać dowody i klasyfikować je, analizy sytuacji, zbierania zeznań i takich tam. A poza wszystkim rozwiązywania zagadek.
On trochę wygląda jak baca taki po prostu z gór. Ale dobra, trudno. Słuchajcie.
Mogę się trochę porozglądać?
Oczywiście, że nie. To jest budynek rządowy. Nie mogę pozwolić, żeby ktoś tu myszkował.
Dlaczego? Mogę przecież chyba, proszę mi pozwolić.
Ten facet chodzi za mną po całym mieście.
Właśnie, proszę go zakuć.
Nazywa się Shorty i jego pracą jest pilnowanie farmerów oraz obcych.
Pracuje dla pana?
Niezupełnie. Pracuję dla pana Stareka.
A to drań.
Wygląda na to, że Starek kupił całe miasto.
Sir, powinien pan wiedzieć, że jestem jednostką niezależną.
To naturalnie, tak jak ten hamburger.
Pan Starek nigdy mnie nie przekupił. Po prostu płaci mi wynagrodzenie co miesiąc.
A, to standardowo, dobra, rozumiem.
A nie było żadnego podejrzanego w sprawie morderstwa Roderika?
Niezupełnie. Mój szef miał coś podejrzanego, ale nie mógł zdobyć dowodów i nigdy nie powiedział mi, kto to był.
Muszę skorzystać, no, z toalety.
Nie mamy jej tutaj. Spróbuj naprzeciwko, w barze.
Dobra, spokojnie rozumiem. Dobra, okej, wygląda na to, że będziemy musieli pogadać jeszcze z Tomem. Boże, Boże, ile ludzi, ile ludzi, a potem będziemy musieli jeszcze iść, moi kochani, tam do tego, do sklepikarza, bo przecież trzeba kupić broń, dynamity itp. itd., a ja zupełnie zapomniałem. Ale ja cały czas szukam takiej jednej opcji dialogowej i boję się, że jak pojadę po prostu na to jezioro, czy tam na tą rzekę, to głupio wyjdzie, jak będę tam musiał znowu wracać.
To przyjaciel.
Przyjaciel.
Co słychać?
Wszystko w porządku, słuchaj, przyjacielu.
Kim jesteś?
Nazywam się Tom. Tom Poston.
Postom?
Postom.
Postom? Nic mi to nie mówi.
Nie jestem Jesse Jamesem.
Dobra, spoko.
Ile lat dostałeś?
Jeszcze nie miałem procesu, ale podejrzewam, że mnie powieszą.
O właśnie, o to chciałem, o to właśnie tak.
Kradzież bydła to poważne przestępstwo.
Jak proces?
A kiedy zarządzą przesłuchanie?
Kiedy przyjedzie prokurator, żeby zabrać mnie do stolicy, szeryf czeka na telegram od niego.
Dokładnie, o to mi chodziło.
A więc ty nie jesteś kryminalistą?
Oczywiście, że nie. Jestem honorowym farmerem.
No tak, jak każdy farmer.
Z trochę nieciekawą kartoteką, mówiąc szczerze.
A co, ja, co?
Nieciekawą kartoteką?
Kiedyś byłem fałszerzem.
O,
Poważnie?
Najlepszym po tej stronie Pecos.
Pekos.
A co podrabiałeś?
Podpisy. Potrafię podrobić każdy podpis.
A znasz tego Joe?
A znasz Joe Bannistera?
Tak, jego syn Billy i mój syn Tommy to nieźli złodzieje.
O i wszystko gra, moi kochani.
Jesteśmy przyjaciółmi od zawsze.
Chyba ktoś idzie.
Odejdź stąd, zataczając się, jakbyś był pijany.
Dobra, dobra, tak, tak. Idę stąd w cholerę. Dobra, moi kochani, o ten telegram mi chodziło, bo zobaczcie, pamiętacie taki pas do wspinaczki, prawda? To zaraz się wszystko ułoży, ale najpierw jeszcze raz do tego szeryfa, ja przepraszam, tak zagmatwałem to wszystko, ale chcę sprawdzić. No wiecie, przezorny zawsze...
Nie mogę tam pójść.
Będziesz tam szedł! Przezorny zawsze ubezpieczony. A potem jeszcze wejdziemy na chwilę do tego.
Miłego dnia, panie Fillmore.
O, miłego dnia, panie Światło.
Witaj, szeryfie. Jestem prawnikiem.
O.
Reprezentuję pana Postoma.
Proszę okazać potwierdzenie spotkania.
Nie mam go przy sobie.
W takim razie nie mogę pozwolić na rozmowę.
Jak to nie?
A może mi pan pokazać potwierdzenie nadania panu tytułu szeryfa?
Wisi na ścianie.
I nakaz aresztowania pana Postoma?
O, dobra, to jest problem.
Nie potrzebuję nakazu, żeby kogoś aresztować.
O ty draniu.
O co dokładnie oskarżony jest mój klient?
O kradzież bydła pana Stareka. Jako dowód mam byka, tutaj na zewnątrz, którego znalazłem na farmie pańskiego klienta. A jest to byk z oznakowaniem rancza Stareka.
Ma pan na to jakieś dowody?
To kluczowy dowód rzeczowy w sprawie kradzieży.
Nie wierzę panu. Pan kłamie.
No, a może mi pan chociaż powiedzieć, kiedy sprawa mojego klienta trafi do sądu?
W tej sprawie zostanie zastosowana zwykła procedura.
A, tak, w porządku. <clears throat> A jaka jest ta procedura?
Prokurator przyjedzie i zabierze go do stolicy.
No.
A kiedy sędzia przyjedzie po mojego klienta?
Najpierw wyślę mi telegram, żebym wiedział, którym pociągiem przyjedzie. Wyjdę i poczekam na stacji. <laughs> Wypijemy kilka drinków, podpiszemy niezbędne dokumenty, a potem przekażę mu więźnia.
O to chodzi, moi kochani.
Wiesz, zwyczajna procedura.
No tak, tak, rozumiem.
Muszę skorzystać, no, z toalety.
Dobra, toaleta, bo trochę pęcherz i tak
Powinieneś mieć przenośny nocnik.
mam, ale nie w tych spodniach. No i moi kochani, o tą informację mi chodziło i teraz tak. My potrzebujemy jeszcze... Ale czy do tego sklepikarza jest sens iść? Wejdę i pogadam, bo trzeba też się dowiedzieć paru istotnych spraw, bo tak sobie pomyślicie, no tak. Dowód posiadania prawa, przez, znaczy inaczej, jak on to ładnie określił, Fillmore? Zresztą za chwilę. Dyplom szeryfa jest na ścianie z jego podpisem. Tom jest fałszerzem podpisów. Będzie nam potrzebny podpis szeryfa. Do czego? Zaraz się dowiecie. Słuchaj, byku.
Przykro mi, nie możesz wejść za kasę.
Ej, ej, ja spokojnie, tylko odsuń się ode mnie.
Proszę stamtąd odejść.
Tylko się rozglądałem.
I powiedz mi teraz, co u ciebie, przyjacielu drogi. Jeszcze kupię marchew.
Pozdrawiam.
Jak się masz?
O, dobrze. Słuchaj, sprzedajcie broń.
Sprzedajecie broń?
Chodzi o pistolety, strzelby.
Strzelbę, tak.
Tak, artylerię.
Nie, tego nie wolno.
Jak nie wolno?
Ale mogę sprzedać ci amunicję, jeśli oczywiście chcesz.
Pewnie, że chcę. Ile za amunicji?
Masz laski dynamitu?
Naturalnie. Sprzedaż jest koncesjonowana. Potrzebujesz specjalnego pozwolenia. A żeby zapłacić, musisz mieć potwierdzony czek. Bez obu tych rzeczy nie sprzedam ci nic.
No, moi kochani.
A gdzie mogę dostać zezwolenie na zakup dynamitu?
Tych pozwoleń udziela szeryf. Możesz poprosić o nie w biurze, za rogiem.
On nam oczywiście nic nie da.
Na jaką sumę powinien być taki czek?
Żeby kupić dynamit?
Tak.
$100. Mogą go przygotować w banku.
Narzędzia do obrony farm.
Potrzebuję narzędzi do obrony farm.
Poproszę o kartę.
Kredyt. Credite agricole, proszę bardzo.
Kartę.
Bez karty nie mogę sprzedać ci tego rodzaju towarów.
A ty draniu.
Jakiej karty potrzebuję, aby kupić materiały do obrony farm?
Ona się chyba ISO?
Karty kredytowej CISA.
Sisa. No Sisa, Sisa.
Wydaje mi się, że możesz ją sobie wyrobić w banku.
A, no tak.
Jeśli jesteś multimilionerem, oczywiście.
A nie mogę tego kupić za gotówkę?
Tego rodzaju materiały możesz kupić jedynie za pomocą karty kredytowej. Z powodu rachunków i takich tam.
Chędożony dziki zachód. Tak, tak, dobra, dzięki.
A poza tym są niewiarygodnie drogie. To materiał najlepszy w swej klasie.
Dobra, kumam czaczencję.
Płacąc gotówką musiałbyś przyjść z kuframi pieniędzy.
Łopieronka, jeszcze nas czeka tyle, tyle, tyle rzeczy, moi kochani. Trudno.
Ja tylko tak się rozglądałem.
Dobra.
Rozglądaj się, ile dusza zapragnie, ale nie dotykaj niczego.
Ale nie dotykaj niczego. No nic, moi kochani, no i teraz kolejne questy. Potrzebujemy dynamitu, pozwolenia na dynamit, podpisu szeryfa i jeszcze karty Sisa i karty... Nie, i czeku. Jak rozumiem, no moi kochani, na takie formalności my nie mamy czasu, więc pojawiają się przed nami trzy takie główne cele teraz. Po pierwsze, uwolnić więźnia, żeby był jeden chłop do obrony farm. Po drugie, obrabować bank. <laughs> Nie, moi kochani, nie żartuję. A po trzecie, musimy w jakiś sposób zapobiec temu całemu pociągowi z Abilene, który wiezie tych ludzi dla Stareka, właśnie za pomocą wysadzenia mostu i stąd też nasza potrzeba na dynamit. Także jedziemy zobaczyć, jak wygląda miejsce akcji, a miejsce akcji mówiąc mam na myśli ten most taki, prawda? Czekajcie, tylko w którą to stronę? Chyba w tę. Nie, źle wybrałem, Boże, na pewno źle wybrałem. Na pewno źle wybrałem, na pewno. Nie, dobra, dobrze wybrałem. Okej, jedziemy w lewo, w lewo, jak mordę strzeliła, jak mordę strzelił, moi kochani. Prosto do mostu. Tak, okej, spoko. I tutaj też będzie parę fajnych fantów, zaraz wam pokażę. Najpierw pójdziemy po te pstrągi, bo wiecie co, póki co, zanim obrabujemy to wszystko, będziemy potrzebowali dostać się na tą farmę Stareka i sprawdzić, co z Rianą, więc to w pierwszej kolejności, moi kochani. Potem to już pójdzie uhuhu! Naprawdę, jak mordę strzelił, moi kochani. Na dół idziemy w takim razie i tak.
Słuchaj no, Fenimorek, tutaj będą pływały ryby, moi kochani. Takie piękne pstrągi właściwie z tego co pamiętam. Czy my mamy... Boże, żeby to było, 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 żeby to było. Jest! Koszyk, moi kochani. Kosz musimy położyć na plażę. Zaraz zobaczycie, w jaki sposób Fenimore łowi ryby. To jest warte uwagi. Zaraz wam pokażę. Pyk, wszystko git, tam nie trzeba iść póki co. Most, most, most. My możemy właśnie za pomocą pasa do wspinaczki iść na tego i wspiąć się na ten most. Czekajcie, bo mi się coś tu strasznie laguje. Zaraz do was wrócę. Dobra, jest okej. Tam Sims O nie! Niespodzianka! A, nikt tego nie widział, mam nadzieję. Będą Simsy czwórka, ale to potem. Pokażę wam coś. Raz, dwa, trzy, cztery. Za pierwszym razem oczywiście, moi kochani. Juhu! Dobra. Pstrągi, moi kochani, bierzemy. Nie, nie, nie. Nie, nie, stop, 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 stop.
Nie sądzę.
Pstrąga samego chcę. Kosz jeszcze niech zostanie. Czy mi tu... A nie, dobra, myślałem, że tu kilka pstrągów pływa, ale nie. W takim razie jeden pstrąg, mam nadzieję, nam wystarczy. Jak nie, to się wścieknę, ale tego już na wizji nie będę wam pokazywał. Tak czy owak, my musimy jeszcze zaliczyć jedną rzecz, żeby ten topór dostać nieszczęsny i po tę kurtkę wrócić. Mam nadzieję, że uda nam się to odebrać w tym odcinku i przynajmniej dostać się jakoś na tę farmę Stareka. Ja bez tego nie kończę tego odcinka, bez szans. Dobra, wejdziemy na tę drezynę z powrotem i teraz pojedziemy w tamtą stronę, w lewo, żeby... I jeszcze jedną rzecz musimy zrobić. O Jezus, ile rzeczy, moi kochani, to jest tyle do roboty, ja już bym to tak chciał wszystko, tak, wiecie, tak pstryknięciem palca, ale to nie, to tak nie jest fajnie, moi kochani, będzie tu się jeszcze działo, a działo. Mam nadzieję, że pojedzie w lewo, bo jak pojedzie w prawo, to się wściekna. Dobra, w lewo jedzie, dobrze, dobrze, jedź, jedź, Fenimorek, jedź. Ile razy ja się, moi kochani, już tak przejechałem, że pojechałem Bóg wie którą stronę, a nie chciałem, ale mniejsza. Dobra, jak widać, moi kochani, jest tu lina i jest tu topór. I to mi właśnie było potrzebne. Są też słupy telegraficzne, ale to za sekundkę. Właściwie zaraz, no. Jakiś magazynek, nie magazynek, ten topór mi jest potrzebny, moi drodzy, no bo, no wiecie co, mogłem go kupić jeszcze w sklepie, ale po co marnować dolary, jak wiem, gdzie jest, prawda? Myślałem, że był też na jednej z farmie. Nie jest powiedziane, że się myliłem, ale to za chwilkę. Moi kochani, pas do wspinaczki, który zarąbaliśmy z magazynu, zaraz wam pokażę. I nie, czy my mamy... Chyba tak, bo kupowałem w sklepie, z tego co pamiętam, bardzo dużo różnych pierdół, między innymi też przenośny telegraf, za pomocą którego wyślemy telegram do szeryfa. A jak wyślemy do szeryfa, to szeryf pójdzie, a jak pójdzie, to wiadomo co zrobimy, więźnia odbijemy, prawda? Tylko mam nadzieję, że mam ten przyrząd taki dziwny. Musiałem go kupić, mam nadzieję, że go kupiłem. Nie wygląda na to, żebym go kupił. O nie, o nie, o nie. Proszę cię, żebym go kupił. Nie, ja nie wytrzymam, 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 ja nie wytrzymam.
Niemożliwe.
Jak to niemożliwe? Wszystko jest możliwe. Słuchaj, chłopie, zejdź mi stąd. No jak masz stąd zejść teraz?
Nie sądzę.
Jeszcze zniknął. No pięknie, moi kochani, uwielbiam to.
Daj spokój.
Zejdź stąd! Moi kochani, spotkamy się w mieście, kiedy albo wiecie co, wrócę tu, jak będę miał już odpowiedni moment, ten przyrząd, zaraz do was wracam. Dobra, miśki, jestem, tegośmy nie kupili, telegrafu przenośnego, a myślałem, że wszystko.
Przepraszam?
Boże, nie wytrzymam tego, nie wytrzymam!
Zaraz będę do dyspozycji.
Z
A to?
To przenośny telegraf, użyteczny do wysyłania wiadomości.
kategorii dzwoni do mnie ojciec i pyta, czy mama śpi. Dawaj go!
Czy to działa z drutami?
Nie, musisz go podłączyć do sieci.
Nawet bez. Do sieci, no tak, web, tak, wypasione.
Wypasione.
Specjalna cena, tylko $8.
8 dolarów. Dawaj, chłopie, nie gadaj.
Okej, tu są pieniądze.
Samoobsługa.
Samoobsługa.
Dziękóweczka. Dobra, super, super. Marchewki BD. Ja muszę oszczędzać ten hajs, bo jeszcze będziemy musieli kupić parę fantów. Mam nadzieję, że już się tutaj nie wrócę prędko, ty mój drogi kochaniutki i Bajancie. A tymczasem, moi kochani, no widzimy się, jak wrócę z powrotem do tego telegramu, bo chciałem jeszcze ten wątek z szeryfem załatwić, także do zobaczenia za chwilę. Jawol, moi kochani. Pyk na słup i teraz się zaczniemy bawić tym telegramem przenośnym, bo to <laughs> telegrafem, przepraszam. To jest naprawdę śmieszne akurat, bo możemy wysłać te telegrafy <laughs> do paru różnych śmiesznych osób. Zaraz wam to zademonstruję, moi kochani, a potem pójdziemy jeszcze raz na wszelki wypadek tego pstrąga złowić drugi raz, bo nie wiem, czy niepotrzebne są dwa, czy jeden, a jakby nam się nie udało, moi kochani, bo jest taka opcja, że nam się nie uda, to właśnie będzie trzeba drugi mieć takiego pstrąga drugiego w zapasie. Dobra, lecimy, moi kochani, w każdym razie dawaj tego Sony Ericssona i lecimy. Dobra, przede wszystkim,
Szeryf Slocum, Starek City. Będę w pociągu z Abilene. Przyjeżdża do Starek City dziś po południu. Czekaj na mnie na stacji. Pozdrawiam, prokurator Smith.
no, to Smith to akurat chyba z głowy, ale to już mniejsza. I moi kochani, tak, jeszcze jedno wyślemy, bo jak możemy, to no to czemu ja nie mogę, nie? Poczekajcie, patrzcie, to będzie dobre, to będzie dobre.
Panna Rhiannon, Starek City. Szaleję za tobą.
Fenimore.
Fenimore.
<laughs> To było takie kochane. Nic, moi kochani, my w każdym razie jesteśmy już gotowi i schodzimy. Schodzimy z tego słupa, jakby ktoś nie wiedział, jak się z niego schodzi, to kliknijcie w otoczenie, tak jakby, bo klikając na słup on nie zadziała tak, jak powinno być. Także no, tak jak powinien zadziałać właściwie, a nie tak jak powinno być, ale to już mniejsza. Bierem ten pas, już się nam raczej chyba nie przyda, choć nie, jeszcze nam się przyda parę razy. O nie, ja wiem, co my będziemy musieli jeszcze kupić potem. To jest jeden pas do wspinaczki, a my będziemy musieli kupić jeszcze jeden bardzo zaawansowany pas do wspinaczki, ale to wam powiem potem dlaczego. To akurat w późniejszym okresie gry, ale to mniejsza. Tak czy owak, ja bym chciał jeszcze raz upolować tego pstrąguśka, a żeby było milej, bo boję się właśnie, że znowu pojadę na tą farmę Alwina i odeślą mnie z niczym, a tego bym nie przeżył. Dobra, Fenimorek, teraz szybciutko, pypciutko, pypciutko, pyk. Kurczaczki, nie w tę stronę stanąłem, czekajcie, tak, trzeba stać i poczekam aż ten pstrąg, czekajcie, no tak, tak, tak.
God damn it. Ja cię lubię, Fenimore. Czekajcie, teraz z tym pstrągiem będą bajery. Boże. Jest, okej, udało się. Super. Padło, padło. Juhu! Dobra, patrz na ten kosz, albo bierzemy już wszystko i lecimy, moi kochani, z powrotem. Najpierw do szeryfa, a potem potem po kurtkę, to raz, potem po koło, to dwa. Mam nadzieję, że zdążymy to, chociaż jeszcze tak gdzieś z 5 minut średnio zostało, to średnio to widzę, ale damy radę. Jest godzina 20, ja tego jeszcze nie zrenderowałem, czyli wy będziecie to gdzieś mieli około 21:30, czyli średnio, przepraszam, ale musicie brać poprawki na te godziny, to jest coś takiego wstępnego, żeby, nie wiem, zastanawiam się, czy nie przerobić tego po prostu na popołudnie i wieczór, ale to byłoby, nie wiem, moi kochani, muszę się w końcu zmóc i nagrywać to po prostu przez jeden dzień i potem wrzucać przez tydzień, żeby nie robić sobie problemu. Do miasta. Teraz oczywiście, moi kochani, jak już raz żeśmy pojechali w nieznanym kierunku, teraz już mamy objaśnione gdzie, także nie ma problemu. My w każdym razie do właściwie telegrafisty po telegraf, telegram, przepraszam, telegraf to myśmy mieli telegrafem, żeśmy telegram napisali i potrzebny nam jest właśnie on, żeby szeryfa wygonić z biura. Dobra. Hasaj, mój przyjacielu. Właściwie tego szeryfa nam potrzeba wygonić po to, żeby się rozejrzeć w jego biurze, bo tam jest też parę dolarów, a wiecie, że w ten, chciałem powiedzieć Filip, ale to Fenimore, Fenimore Kleptoman musi mieć wszystko, co w tym mieście tylko jest, także wiecie. Mam nadzieję, że teraz ten telegrafista bez problemu nam da ten telegram, tak mi się wydaje. Słuchaj no, panie telegrafisto.
Witam.
Co za łód szczęścia!
O, właśnie.
Właśnie dostałem telegram do szeryfa.
Nie mów.
Nie?
Nie mógłbyś mu go zanieść?
No pewnie no.
<laughs> Z tego co widzę, raczej nie masz co robić.
A nie mam.
To będzie zaszczyt oraz dobra zabawa.
To oto telegram.
Dziękuję bardzo. Dobra, moi kochani, tego nie otwieramy, ale ja jeszcze chciałem sprawdzić jedną rzecz przy okazji.
Witam.
Czym mogę służyć?
Czy coś do mnie przyszło, bośmy tam chyba coś wysyłali.
Czy coś do mnie przyszło?
Nazwisko?
Fillmore.
Fillmore.
Fenimore Fillmore.
Filmowe, tak? To oto telegram.
No właśnie, coś tam chyba mamy jeszcze zaległego.
Jest z Big Town. Znów wpadłem do studni. Przyjdź i uratuj mnie, a dostaniesz kilka dolarów. Podpisano sam. No cóż, zostawię cię tam, gdzie jesteś.
Bywa, przyjacielu.
Uwaga! Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu.
Dobra. My w każdym razie, moi kochani, idziemy teraz do szeryfa z telegramem, opróżniamy gabinecik i ratujemy tego gościa biednego. I myślę, że już chyba w następnym odcinku pojedziemy po kurtkę i koło, ale przynajmniej jeden z głównych celów w ogóle gry, czyli ta wielka ucieczka z więzienia zostanie wypełniony. A następnym razem kupimy sobie gazetę, która będzie opisywać nasz następny skok i chyba to będzie skok na bank. Chociaż nie wiem, to też jest takie dosyć spore przedsięwzięcie. Właściwie tu każde przedsięwzięcie jest wielkie, więc mniejsza o to. Ale to jest całkiem ciekawa budowa i rozłożenie tego wszystkiego na linii fabularnej, bo jednak mamy bardzo dużo możliwości. Możemy zaczynać od czego właściwie chcemy, więc to jest fajne.
Miłego dnia, panie Fillmore.
Dzień dobry.
Witaj, szeryfie.
Mam dla pana telegram.
Mam dla pana telegram.
Podaj mi go. To jest telegram, na który czekam.
Dokładnie. Proszę wyjść na stację. I tyle. Do widzenia.
Od prokuratora?
Tak, prokurator przybędzie dzisiejszym popołudniem. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia!
Do zobaczenia i proszę uważać na siebie.
Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu.
Bo może się panu <laughs> stać krzywda.
Cholera!
<laughs> Ja ostrzegałem.
No bywa! Jeszcze brzydko powiedział. Dobra, moi kochani, teraz mamy problem, bo szeryf, patrzcie, zaraz wam pokażę. Szeryf stąd idzie. Jeno drzwi zamknął na klucz. I teraz mamy problemot. Czekajcie, nie. Jeszcze zanim oczywiście dowiem się tego, że drzwi są zamknięte, to muszę spróbować je otworzyć, prawda, moi kochani? No nie byłoby to zbyt łatwe, prawda? Tym bardziej Shorty chyba...
Nie ma mowy.
Otwórz. O właśnie, są zamknięte.
Zamknięte.
No i tym właśnie oto sposobem musimy się skierować do naszego kochanego Toma. Bo Tomi nam ten klucz załatwi. Pamiętajcie, to jest fałszerz z ręcznej rączki. Słuchaj, Tomek, bydlaczku, ja bym cię chciał uwolnić, ale...
Postom.
Tom, postom!
Tom postom.
Tak?
Szeryf sobie poszedł, ale jak mam cię stąd wydostać?
Przy drzwiach jest klucz, wisi na ścianie. Może to klucz do celi, ale nie mam tego jak sprawdzić. A szeryf zamknął drzwi, gdy wyszedł.
Nie dosięgniesz stamtąd?
Gdybym miał kij lub coś długiego.
A my...
Poszukam czegoś.
To jakieś 2 metry stąd.
Spoko, spoko, spoko. My, moi kochani, mamy taki malutki bajerek, który nazywa się... Składana linijka ze szkoły.
Tom, spróbuj tego. Zobacz, czy dosięgasz do klucza.
Spróbuję.
Aha. Ach, te linijki w szkołach. Kochana matma zawsze ratuje tyłek.
Już prawie udało się.
Otwiera się?
Nie, nie otwiera się. Masz ty spróbuj.
No, nie otwiera się co prawda, ale to jest klucz do biura szeryfa w każdym razie. Także jeszcze zdążymy może w tym odcinku spenetrować to biuro i chciałbym uratować tego więźnia jednak, bo mi na tym zależy bardzo. Tommy musi być uratowany. Tak czy owak wy słyszycie, że już stoper padł, ale takie jeszcze 2 minutki gratisowe za to, że jesteście takimi kochanymi widzami i z pewnością dacie co najmniej 40 albo 50 łapek przy Fenimorze.
Zamknięte.
Dogram dla was specjalnie. Dobra, byki. Teraz tak, przeszukujemy, kleptomania, kradniemy, jak to zresztą zawsze bywa. Dobra, tu wisi ten, jak to się nazywa, zaraz powiem wam. Nadanie tytułu szeryfa, dyplom jego taki pseudo, magisterka, że tak się ujmę. No w każdym razie, o, tego potrzebowaliśmy, moi kochani. Peleryna czerwona, byk za ścianą, a za tą ścianą z drugiej strony więzień. Chyba potraficie dodać 2 do 2, także zaraz, moi kochani, po tej penetracji tego wszystkiego i oczywiście po opróżnieniu całego gabinetu, to jest taki standard, moi kochani, pójdziemy tego byka spłoszyć i naszego kochanego Tomiego uratujemy. Ale wiecie, dolarki się przydadzą. Nie, hehehe. Czekajcie, tu coś jeszcze jest? Nie, tu są tablice ogłoszeń, ale to nam się nie przydaje. To jest właściwie ciekawostka, to są chyba właściwie ci twórcy tego wszystkiego, tak mi się wydaje. To mi se leży, a niech se leży, Tomeczku, leż sobie, leż, nic ci się na pewno nie stanie tutaj pod moją nieobecność, pod nieobecność szeryfa, ale tu są jeszcze, no, Filip, proszę mi tam otworzyć. Jaki to jest kanciarz mały, otwórz to po prostu, otwórz, dobra? Otwórz, tam są jeszcze drzwi potem.
Dawaj te dolary, bo te dolary są nam potrzebne jak nigdy dotąd, moi kochani. Bo mamy ich trochę mało. A pamiętacie, że tam stówę trzeba było mieć co najmniej. Tu też trzeba otworzyć. Dobra, to żem zapomniał. Ta, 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 oj, ten szeryf. Ej, ale dobrze, że mamy rękawiczki, moi kochani. Za pomocą rękawiczek nie zostawiamy żadnych odcisków palców. Co z tym piecem? Nie pamiętam, czy coś takiego było.
Niemożliwe.
Nie, chyba nic takiego. Mogę lewarek rozgrzać albo coś w tym guście, ale to mi się też chyba bardzo nie przyda.
A raczej nie.
W każdym razie, tu są jeszcze jakieś drzwiczki, to otworzę i tam chyba też jest jakiś dolec, dolar. O, proszę bardzo, wszędzie są dolary. Dobra, moi kochani, my mamy co chcieliśmy. Nasz czas już dobiega końca po raz drugi, także szybko tego Toma ratujemy i wio, moi kochani, wio.
Nie mogę tam pójść.
Dobra, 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 dobra. Teraz, moi kochani, największe przedsięwzięcie ever. Cicho, stoper, cicho. To są moi kochani widzowie, oni zasługują na to, żeby zobaczyć coś fajnego w końcu w tym odcinku. Dobra, moi kochani, uważajcie. Jest czerwona płachta na byka i oczywiście nasz kochany byk. To jest całkiem fajna sekwencja, zaraz wam pokażę. Ja się zamykam, bo to jest dosyć śmieszne. Ole! Ole!
Hej, Tom! Możesz już wyjść.
Jest wszystko w porządku.
Niesamowite, bardzo oryginalne.
To tam jedna z moich cech. A, słuchaj, ukryj się na farmie Alwina.
Do zobaczenia.
Zadowolony z życia, moi kochani. I takim oto pięknym, pozytywnym akcentem kończymy kolejny odcinek Fenimora Fillmore'a. Jeżeli wam się podobało, moi kochani, pamiętajcie o łapie 40, 50, błagam was, moi drodzy, to będzie dla mnie bardzo istotne. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, co złego to nie ja, miśki. Trzymajcie się, cześć i bye.